Uważam, że miało. Bez względu na to, co kto sobie myśli, że w sensie możliwości. Oczywiście, że pod kątem możliwości nie miało, ale w sensie moralno, ja wiem, no, wyższych celów dla narodu to chyba jakieś miało.
Tam brało udział bardzo dużo młodych ludzi, ludzi, którzy byli zaangażowani, którzy wierzyli i powiedzieć, że nie miało sensu, to jakby ich śmierć, ich oddanie sprawie, no, byłoby niecelowe, jakby takie, umniejszałoby się to, co oni zrobili. Więc czy miało sens, czy nie, nie znam się, bo jestem właściwie apolityczna. Niemniej uważam, że to, co robili, było wspaniałe, bohaterskie i naprawdę ogromny szacunek dla nich za to.
To jest zbyt dla mnie poważna sprawa. Jestem osobą, która sama nie pamięta, ale w mojej bliskiej takiej społecznej świadomości i pamięci jest powstanie i ono jest świętością, czyli nie mogę tak rozmawiać na ulicy.
To jest kwestia sporna. Z mojego punktu widzenia szkoda, że tyle młodych istnień zginęło, tak? Ale biorąc pod uwagę mentalność wówczas żyjących młodych ludzi, ich wrodzony patriotyzm, z ich punktu widzenia myślę, że miał sens i złożyli ofiarę za Warszawę.
Są oczywiście różne sprawy, prawda, i te wprost, i te nie wprost. To jest zbyt zawiła sprawa na rozważanie na ulicy, także dziękuję bardzo.
Oczywiście.
Tak, tak.
No jak najbardziej, gdyby nie to, to chyba byśmy do tej pory byli pod rządami hitlerowców. Tak mi się wydaje.
Bardzo źle się skończyło, prawda?
W szkołach różnie mówią, niektórzy tak, niektórzy nie. Ale to już jakie kto ma przekonania. Ja oczywiście nie mam zdania w tej sprawie, ponieważ jeszcze nie dorosłem, żeby taką decyzję podjąć. Nad tym się trzeba pozastanawiać.
No, gdyby nie powstanie, to raczej nie mówilibyśmy po polsku, tylko na pewno po rosyjsku. Także uważam, że dobrze wybuchło.
To też miało taki sens patriotyczny, podnoszący na duchu dla Polaków.
Niestety przegraliśmy, duże represje były później na Polakach, ale z drugiej strony no też dodało jakiegoś takiego ducha narodowo-wyzwoleńczego. No i myślę, że ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Z jednej strony tak, z drugiej strony nie.
Powstanie Warszawskie, no, <laughs> czy miało sens? No, moim zdaniem to było nie w porę. Lepiej by było, żeby odczekać jeszcze te parę miesięcy i wtedy.
Coś, że tak powiem, postanowić.
Musiało mieć sens, dlatego że młodzież była tak nabuzowana, ja pamiętam te lata, w związku z czym ona sama spontanicznie mogła, niezależnie od decyzji dowództwa, które no nie były specjalnie politycznie, że tak powiem, poprawne, bo to było skazane i tak na zagładę. Ale młodzież się rwała. Ja wtedy byłem 11-latkiem i płakałem, że nie mogłem walczyć.